Cześć, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj przyszedł czas na jakieś zaprawy. Ja wymyśliłam sobie, że zrobię buraczki. Buraczki wiórki do słoika w zalewie lekko octowe, znaczy w zalewie to nie jest, ale octowe. Ja je obgotowałam tak, że są lekko twarde. Nie powinny, nie powinien widelec wchodzić jak w ziemniaka. Buraczki gotujemy oczywiście w łupinkach, potem je obieramy. Teraz Bartek je przerobi, znaczy z, jakby to nazwać, utrze na, w robocie kuchennym i potem powiem, co dalej. Ok, buraczki utarte. Nam to poszło bardzo szybko, bo robiliśmy w kuchennym robocie. I teraz tak, ja Wam podam taki podstawowy przepis, ale mam na niego różne pomysły. Na cztery kilo buraków dodajemy szklankę octu, szklankę cukru i dwie łyżki soli. To jest podstawowy przepis. Ja właśnie to zamierzam zrobić. Ja mam około sześć kilo buraków. Dodaję jeszcze ocet. Tak. Trzy łyżki soli. I półtora szklanki cukru. Teraz wszystko ładnie wymieszam. Jak ktoś lubi, może dodać paprykę, jabłko, cebulkę. Naprawdę. I teraz słuchajcie mnie. Ja zawsze sobie odstawiam na godzinę te buraki. Próbuję do smaku, bo ktoś lubi bardziej kwaśne, ktoś inny bardziej słone, a jeszcze ktoś inny yy, bardziej słodkie. Próbuję do smaku, ewentualnie dolewam octu albo cukru dosypuję, tak żeby yy, no, smakowało nam, tak? O, wymieszano, odstawiam na godzinę. No, po godzinie czasu spróbowałam, y, buraczki są bardzo smaczne. Y, mąż y, pomógł mi tutaj załadować do słoików. Są rzeczy pewne, których nie lubię <laughs> robić i jego wykorzystuję do tego. Teraz je zakręcimy i będziemy pasteryzować piętnaście minut. No, słoiczki zagotowałam piętnaście minut, bo to są takie półlitrowe, jak widzicie. piętnaście minut od y, zagotowania się wody. Wyciągnęłam, przestudziłam i wyszło mi z tej ilości trzynaście półlitrowych słoiczków. Tak wyglądają, nie wiem, czy widać. I idealne na zimę. Pozdrawiam, subskrybujcie, lajkujcie i do następnego odcinka.